Hejka kochani, witajcie na kanale Ja Julka. W dzisiejszym odcinku zaśpiewam dla Was Desu, Kto wie czy za rogiem. Okay. Bo kiedy miasto na święta się stroi, nie jeden z nas o przyszłość się boi, nie jeden z nas w marzenia ucieka, wierząc, że spełnienie gdzieś czeka. A kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem i warto mieć marzenia, doczekać ich spełnienia. Kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem, nie obserwują zdarzeń i nie spełniają marzeń. Kto wie, kto wie. Jeśli wam się podobał, to łapki w górę. Jeśli nie, to łapki w dół. Subskrybujcie, komentujcie, róbcie co chcecie. Więc pa!